Witam na kanale Planszowo. Gra Set od wydawnictwa G trzy. Co w pudełku? Grę mam używaną, więc nie zrobię takiego typowego unboxingu, tylko zajrzymy sobie do pudełeczka. Jest to typowe pudełko w takim rozmiarze kieszonkowym, y, tworzone przez wydawnictwo G trzy. Oni całą serię mieli takich gier, y, właśnie małych. Jeżeli chodzi o grę, to w środku mam osiemdziesiąt jeden kart. Y, gra jest przeznaczona od jednego do dwudziestu osób nawet, czyli typowa imprezówka. Bardzo szybka, bo dwadzieścia minut rozgrywka trwa. Próg wejścia jest bardzo niski, bo to jest sześć plus i zajrzyjmy sobie, co mamy też w środku. Jak otworzymy sobie pudełeczko, to mamy instrukcję. Instrukcję wydrukowaną na takim jednym długim papierze. Niestety na zwykłym, nie jest to papier kredowy, więc nie, nie ma tutaj jakoś szału. Są rozpisane, rozpisane karty. Jakiego rodzaju karty możemy dostać? Cała instrukcja i przykładowe, jakieś przykłady. Jest też zasady turniejowe, więc gra ma też ten potencjał turniejowy jak najbardziej sobie. I jak sobie teraz wyjmiemy te karty, zobaczymy to, to po prostu tutaj nic nie ma. Są, są po prostu tylko abstrakcyjne całkowicie figury. Zatem Zatem po prostu no tutaj, tutaj nawet młodsze dzieciaki spokojnie mogą sobie w to wejść i zagrać. Bardzo prosta, bardzo prosta zawartość. Nic więcej tutaj właściwie nie ma. Nie ma co powiadać. Po prostu zawartości. Zapraszam na kolejny film, gdzie będzie instrukcja. Pokażę też przykładową rozgrywkę, mniej więcej jak to sprawdza się w praktyce. No i na koniec oczywiście podzielę się recenzją, co sądzę o tej grze. Jakie ma plusy, jakie ma minusy, dla kogo jest mniej więcej skierowana. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani, no to odsyłam właśnie do wydawnictwa G trzy. Mają całą masę takich różnych gierek przeznaczonych dla młodszych graczy często, gierek, które można wykorzystywać imprezowo, gierek, które właśnie są w niedużym opakowaniu i tak dalej. Ale na przykład mają też takie bardziej skomplikowane, bardzo pięknie wykonane gry, jak na przykład Szybka Kawka. Jest to na moim filmie. Do Szybkiej Kawki też ma być, chyba dopiero ma być, ma się dopiero ukazać dodatek Ale Ciacho. Także jestem bardzo tego ciekaw. I no, zapraszam, zapraszam. Zostawcie suba i widzimy się na kolejnych filmach.